Hejka, witajcie w dzisiejszym filmiku. Dzisiaj jest wieczorna rutyna moich świnek. Ogólnie teraz im jest godzina, bo ja im zawsze wcześniej daję kolację. Jest godzina 19:34. No i daję im kolacyjkę, więc no. Zawsze biorę, zobaczcie w ogóle, jak sobie słodko śpią. Zośka też sobie śpi. No i teraz biorę miseczkę, bo jeszcze został obiadek. A na obiadek daję granulat. Więc no. Co my możemy dać w tej miseczce? O. I zawsze daję ziółka właśnie. Dzisiaj damy... Później też trochę posegregowałam to wszystko. Ale dzisiaj damy zioła podstawowe. O, tu są. Tu są, a ja to wszystko odkrywam. Więc zioła podstawowe damy. Tak, żeby miały taką mieszankę jakby. Dodaję też trochę ziół. O nie, muszę to robić bez was, przepraszam. Dobra, słuchajcie, myślę, że tyle może być ziół uzupełniających. No nie jest to oczywiście za dużo. Tutaj jest nagietek, jak widzicie. Taki cały kwiatek. No i możemy jeszcze dodać jedynie... Nie, no dzisiaj już trochę dodałam ziele malwy z kwiatem. Możemy dać... Dodatek to będzie jeszcze taka właśnie babka lancetowata, której już dawno nie dawałam w sumie świniakom. Więc no, to będzie jako dodatek. Więc chwilkę już daję. Dobra, jednak dodałam jeszcze trochę, bo w sumie to są 3 świnie, więc dałam im no trochę więcej. Ale zobaczcie, w porównaniu moja... <laughs> No nie, ja zawsze muszę wysypać te zioła, nie? Zawsze, każde zioła muszę wysypać. No ale dobra, cicho maluszku. No, więc tak to wygląda. Może jeszcze nawet im dosypię troszeczkę babki lancetowatej, ponieważ no, wiecie, no to są świnie, które są 3, <laughs> więc no, tak to się prezentuje. Nie dodaję groszku, ponieważ dostały już dzisiaj, tam jest w miseczce, więc no już dajemy im, bo po prostu one za chwilę, no, oszaleją. Chodź. Chodźcie, maluszki. Tu. Dobra, więc tam są same zioła. Już wam pokazuję, proszę bardzo, jak zajadają. No, możecie sobie chwilę popatrzeć, jak zajadają pięknie.
No, myślę, że dla czterech świn taka, dla trzech świn, sorry, taka kolacyjka może być. I serio, ja nie wiem, <laughs> no, jak ja sprawdzam płeć, to, bo dzisiaj im jeszcze raz sprawdzałam, oczywiście nie męczę ich za dużo, to właśnie dowiedziałam się, że chyba są to obydwie dziewczynki. W sumie będę mogła sobie wybrać, chociaż wiecie, one są jeszcze małe, więc z płci, no nie znam po prostu, ale myślę, że to są dziewczynki. Ty nie wyjadaj stamtąd, tylko tam masz zioła. <laughs> Dobra, nieważne. No, więc świnie sobie tutaj tak pięknie zajadają. No, niedługo też im dam, bo wyprałam ogólnie, pokażę Wam przez okno. O, wyprałam właśnie tą poduszeczkę i ten kocyk ponownie. No bo oczywiście moje świnie no po prostu tak brudzą, że masakra, nie? Dobra, ja teraz ogólnie to zakręcam, te wszystkie rzeczy. I widzimy się za chwilkę. Dobrze, słuchajcie, już w miarę to ogarnęłam, tutaj już nic nie ma, jak widzicie. No trochę ziół się mi wysypała, ale to nic tam, nieważne. No, więc świniaczki tam sobie <laughs> zajadają kolacyjkę. I jeszcze zawsze muszę im co pół godziny wymieniać sianko, ponieważ one tak szybko zjadają to sianko, że chyba im wymienię paśnik. Na tamten, chyba tamten muszę wyparzyć, ten co miał jako kuwetę, nie? No przecież nie dam im takiego. No, to ten żwirek jeszcze im zmienię żwirek w kuwecie, bo zmieniam co jeden dzień. Okej, przykryty. Tak pięknie schowany. No i teraz daję sianko. Dobra, słuchajcie, napełniłam całą kulę sianem. No i teraz oczywiście dajemy im do klateczki piękne sianko. Im tak smakuje to sianko, że ja nie wiem. O Boże, ostrość, dobra. No, to się już poszła zajadać oczywiście. Ale też muszę im zmienić żwirek w kuwecie. Więc teraz idę po siateczkę i to wszystko do siateczki zmiatam. I pokażę Wam efekt końcowy, bo nie mogę Wam tego pokazywać, bo znowu mi się coś wysypie po prostu. A i jeszcze Wam pokażę coś jednego, poczekajcie. No to są jeszcze liście, które suszę, liście brzozy dla Was na konkurs. I no, tutaj jeszcze będę musiała poobcinać, bo dzisiaj mi babcia przyniosła. Tutaj macie jeszcze tutaj takiego delfinka macie.
Którego zrobiłam dzisiaj. No. Jeszcze trochę się klei, ale dobra. No, więc ja sobie to ogólnie to obcinam. To jest ten kocyk poduszeczką. Jeszcze chwilkę musi tu postać, bo jest jeszcze trochę wilgotna ta poduszka. No, ale kocyk już chyba mogę wziąć. Tak, bo on nie jest tak wilgotny, więc dam im kocyk. I za chwilę się widzimy. Dobrze, słuchajcie, tak to oto się to prezentuje. Ten kocyk, tutaj ten tunel z brzozy. I oczywiście tutaj te ziółka będą miały na noc i wesela natury. Jeszcze resztka. Więc tak to się prezentuje, one jedzą siano i teraz im idę zmienić kuwetkę oczywiście. I widzimy się, jak już zmienię. Okej, słuchajcie, tak to wygląda. Nie wiem, czy widzicie, ale już jest posprzątane pięknie. To się oczywiście muszę ją pilnować, żeby nie rozwaliła tych ziół na ten piękny, wyprany kocyk. No ale jak zawsze to pewnie w nocy wywali te zioła. No bo ono to jest taka aparatka trochę. No tutaj sobie podłożyłam ostatni podkład, ale na razie ich teraz nie puszczam już na łóżko, bo po prostu nie wiem czemu, ale już odechciało mi się je puszczać na łóżko. No i po prostu ten podkład dam jeszcze tam. Trochę się nabrudziło, ale tylko trochę. Zdaję ten podkład tam. To wyrzucam, bo ogólnie w tej siatce właśnie jest żwirek stare z kuwety. No i za chwilkę się widzimy. Dobrze, słuchajcie, ja już kończę tą moją, znaczy Tosi poranną rutynę. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Dajcie łapeczkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Pa, pasiu!